Grałeś kiedyś w LoLa bez żadnych run? Ja grałem, bo w 2012 roku, czyli w drugim sezonie, nie miałem pieniędzy, aby je kupić. Brzmi absurdalnie? Uwierz mi, że to jeszcze nic. Runy gwarantujące o 5% szybsze odrodzenie, 20% szansy na kryta już na pierwszym levelu, szybsze zdobywanie expa, dzięki czemu level 6 mogłeś mieć przed przeciwnikiem, lub runy, które dostałeś na przykład za kupno myszki od Razera. To tylko niektóre z ciekawostek, które zapewniał nam Riot Games od pierwszego aż do ósmego sezonu. Oglądaj ten film uważnie, bo jestem w 100% przekonany, że system starych run w LoLu zryje ci banie. Na wstępie chciałbym zwrócić się do młodszych graczy i mniej wtajemniczonych. Runy w LoLu to podstawa od wydania gry. W skrócie, są to dodatkowe bonusy lub statystyki, które wybierasz sobie sam przed meczem, na przykład pod danego czempiona, po to, abyś miał przewagę, a rozgrywka była prostsza. Dziś runy możemy znaleźć w Champion Seleccie. Oczywiście wszystkie dostępne od pierwszego levela, bez wyjątków, po to, aby rozgrywka była zbalansowana i uczciwa dla wszystkich graczy. Balans i uczciwość. Nie mogę tego powiedzieć o starych runach, które dostępne były od lipca 2009 roku aż do 2018 roku. Tam uczciwość nie istniała. Początkujący gracz bez run nie miał szans w walce ze starszym graczem, który miał zbudowane całe karty run. No dobrze, spróbujmy teraz się przedrzeć do meritum. Po pierwsze, runy były podzielone na trzy tiery. Tier pierwszy, najsłabszy i najtańszy, dostępny od pierwszego poziomu. Tier drugi, dostępny od 10. poziomu. I tier trzeci, zapewniający największe bonusy, dostępny od 20. poziomu. Runy podzielone były na cztery kategorie. Czerwone marki, czyli runy głównie ofensywne, takie jak na przykład dające AD, AP, Attack Speed, Magic Penetration lub szanse na kryta. Żółte seale, runy głównie defensywne, dające armor, HP regen, Magic Resisty i HP. Niebieskie glyfy, sfokusowane na obrażeniach magicznych i manie, były to runy dające AP, manę i cooldowny. I ostatnie fioletowe, czyli quinty, runy użytkowe, które się trochę różniły od pozostałych, bo mogły to być po prostu wyboostowane poprzednie runy lub inne dziwne, typu dające lifesteal, movement speed, gold na sekundę lub przyspieszony exp. W każdej z kategorii były też runy, nazwijmy to, niepasujące do swojej kategorii. Na przykład w markach też można było kupić runy dające armor, ale o wiele mniejszy niż w sealach i tak dalej. Z każdej kategorii dostępnych było około 30 run, ale jeśli zsumujemy wszystkie trzy tiery, to były to setki run. Celowo powiedziałem, że około, bo runy były też sezonowe, ale o tym później. Runy dzieliły się na trzy typy. Per level, czyli dające zwiększające się statystyki co poziom, flat, czyli jednostajne runy dające stałą ilość statystyk, np. AD lub AP, i percent, czyli procentowe, zwiększające statystyki o dany procent. Utarła się zasada, że runy robimy dopiero od 20 levela. Dlaczego? Ano dlatego, że dopiero wtedy mogliśmy kupować tier trójki. Runy z pierwszego oraz drugiego tieru były po prostu nieopłacalne. Po pierwsze, tier 2 były dosyć drogie, a po drugie, nie opłacało się ich kupować, bo w niedługim czasie i tak wbilibyśmy 20 level i musielibyśmy wszystko zmieniać na tier 3, który po prostu był najmocniejszy i dawał najwięcej bonusów. No dobrze, wiemy już, jakie były kategorie run i mniej więcej za co odpowiadały. W jaki sposób można je teraz wdrożyć do gry? Otóż trzeba je kupić w sklepie. Runy były drogie. Marki trzeciego tieru zaczynały się od ceny 205 IP, czyli dzisiejszej niebieskiej esencji, a kończyły na 820 IP za jedną. Quinty kosztowały nawet po 2000 IP. Jeśli chcielibyśmy kupić wszystkie runy tieru trzeciego, dostępne w sklepie, kosztowałoby to około 130 tysięcy IP. Dlatego należało oszczędzać walutę i kupować ostrożnie, najczęściej z poradników na YouTubie. Dla lepszego zobrazowania sytuacji obliczmy, ile kosztowała jedna podstawowa, zrobiona w tani sposób strona z runami dla jakiegoś AP maga grającego na midzie. 9 marków zapewniających skalowanie AP to koszt 3690 IP, 9 sealów z maną 3690 IP, 9 glyfów z AP 3690 IP, 3 najtańsze quinty 3075 IP, co łącznie daje nam 14 115 IP, czyli równowartość co najmniej kilku bohaterów. Ten zestaw służy tylko do zobrazowania ceny, więc nie wyzywajcie, że nikt takim nie grał. Dzięki. Okej, mamy kupione runy. Co dalej? Umieścić je trzeba było w specjalnych kartach run. Na start dostawało się dwie darmowe strony. Każda kolejna dostępna była do kupienia w sklepie za 6300 IP, czyli tyle, ile najdroższy dostępny bohater. Faktem było to, że bardziej opłacało się nazbierać na kolejną stronę run, aby mieć chociaż 3 lub 4, niż na nowego czempiona. Czemu 3 lub 4? Dlatego, że większość graczy, którzy nie poświęcali na Lola mnóstwo godzin, grali zazwyczaj trzema stronami. Jedna dla postaci AD, druga dla postaci AP, a trzecia na tanka, supporta lub junglera w zależności od preferencji. Na stronie run dostępnych było 30 miejsc. 9 marków, 9 sealów, 9 glyfów i 3 quinty. Miejsca na runy odblokowywały się wraz ze zdobyciem poziomu. Co jeden level, jedno miejsce na runę. Na przykład na 20 mieliśmy możliwość wsadzić po 6 marków, sealów i glyfów oraz 2 quinty. 30 poziom był najwyższym w grze, więc to właśnie wtedy było można odblokować ostatnie miejsce na runy. Najgorsze było to, że podczas Champion Selectu nie można było już zmienić run. Mogłeś zmienić jedynie wcześniej zapisane strony, więc jeśli chciałeś grać jakimś magiem na midzie, a miałeś tylko wcześniej zrobioną stronę z AD, to grałeś magiem z runami pod AD. W tym miejscu muszę wspomnieć o drzewku maestrii, które również wybierało się w Champion Seleccie i było dość ciekawe. Wyglądało jak w wielu grach opartych o levelowanie. Podzielone było na trzy kategorie: Offense, Defense i Utility. Punkty do rozdania zdobywało się wraz z levelem, maksymalnie 30 punktów przy najwyższym poziomie. Pierwsza z lewej była ofensywna. Znajdowały się tam na przykład bonusy do ataku, attack speeda lub inne typu nakładające efekty przy trafieniach. Druga niebieska była defensywna, czyli redukowanie obrażeń, HP i tak dalej. Ostatnia była użyteczna, czyli skupiona na mobilności i kontroli mapy. Zanim przejdę do rozgrywki i różnych kombinacji run, muszę wspomnieć o narzędziu, które pozwalało zmienić runy niższego tieru na tier wyższy. The Rune Combiner dostępny był do 2015 roku. Kompletnie nieopłacalne narzędzie, dzięki któremu mogłeś zmienić 5 run niższej klasy na jedną runę klasy wyższej. Prawie nikt z tego nie korzystał i zostawmy to w ramach ciekawostki. Jak wyglądała przykładowa strona run, grając magiem? Mogłeś zacząć z 20 AP na starcie, do tego jakieś przebicia odporności i magic resisty. Grając tankiem, 17 armora i resisty na start, a do tego 5% szansy na dodżowanie autoataków. To tylko przykładowe propozycje. Oczywiście w grze panowała meta, a gotowe kombinacje run bardziej wtajemniczeni gracze pozyskiwali od youtuberów lub z tematycznych forów, choć w tych czasach nie było to zbyt popularne.
Na przykład na Gangplanka często budowane było 20% szansy na kryta na starcie gry, przez co często jednym szczęśliwym Q zabierał przeciwnikowi 1/3 HP. W temacie kryta muszę wspomnieć o memicznej stronie run, czyli wrzucenie do niej 1% szansy na kryta. Wtedy podchodziło się do przeciwnika już na pierwszym levelu i w walce na autoataki czekałeś tylko na krytyka. Jeśli siadł, wygrywałeś bitwę i miałeś first blooda. Coś jak rosyjska ruletka z jednym pociskiem w magazynku. Na Jaxa natomiast kupowało się runy z szansą na dodge'a, co w połączeniu z Tabi Ninja i Phantom Dancerem czyniły go niemalże nieśmiertelnym. Oczywiście do pewnego czasu, bo później Riot Games to znerfiło. Wcześniej wspomniałem o ilości run i powiedziałem, że było ich około 30 z każdej kategorii. Tu przychodzę z kolejną ciekawostką. Występowały runy sezonowe. Na przykład w 2009 roku podczas zimowego eventu Snowdown można było odblokować runy z grawerem śnieżynki, choinki czy też prezentu, gwarantujące ciekawe statystyki. W 2010 roku w Halloween podczas eventu Harrowing dostępne były jeszcze inne, również sezonowe runy. W 2011 roku firma Razer utworzyła promocję we współpracy z Riot Games. Przy kupnie ich produktu otrzymywałeś kod, który mógł odblokować Quintę z grawerem logo Razera, która zapewniała movement speed i mark, który zwiększał obrażenia od trafień krytycznych. Oprócz tego znalazłem jeszcze informacje o runach Intela. Niestety nie udało mi się doszukać dokładnych źródeł, za co było można je otrzymać. Na forach część użytkowników pisała, że tak jak w przypadku myszek Razera, były one dorzucane do nowych procesorów Intel i5. Inni natomiast twierdzili, że rozdawane były podczas eventu IM. Niestety nie znalazłem potwierdzenia żadnej z wersji. Runy dawały AP skalowane z levelem, gdzie przy 18 poziomie zapewniały aż 85 mocy umiejętności. Jeśli masz info, gdzie je można było dostać, to napisz w komentarzu. Sezonowe runy wyróżniało to, że nie było można ich kupić od tak w sklepie. Zimowe i halloweenowe owszem, ale tylko w określonym czasie, a te dorzucane do sprzętu nigdy się nie pojawiły w normalnej sprzedaży. No dobrze, przedarliśmy się przez tą zawiłą drogę, więc czas na podsumowanie. Dowiedzieliście się z tego filmu, jak działał system run. Przejdźmy do problemów z nim związanych. Po pierwsze, zdobywanie run. Nie było tu miejsca na balans i uczciwość, bo aby wypełnić jedną kartę, jak już wcześniej ustaliliśmy, potrzebowałeś mnóstwo IP, około 14-15 tysięcy lub więcej, jeśli chciałeś mocniejsze runy. No ale żeby godniej ze spokojem grać, to przydałyby się chociaż 3 wypełnione strony. Wiązało się to z ciągłym grindem i dla osób grających w ligę od czasu do czasu było praktycznie niemożliwe do zrealizowania. Po drugie, duża wiedza potrzebna do zbudowania prawidłowej strony z runami, która rzeczywiście działa i pomoże Ci wygrać. Sam widzisz, że run jest mnóstwo, więc dla początkującego gracza graniczy z cudem zrobienie tego samodzielnie. W latach 2009-2012 nie było jeszcze aż tak popularne sprawdzanie wszystkiego w internecie. Dziś twój ulubiony youtuber wytłumaczy Ci system run w jednym shorcie trwającym 30 sekund, ewentualnie zapytasz czata GPT. Wtedy poradniki dopiero raczkowały i mnóstwo graczy traciło wirtualną walutę, kupując niewłaściwe runy. I po trzecie, brak możliwości kustomizacji run w Champion Seleccie. Dziś jeśli stwierdzisz, że chcesz grać bardziej defensywnie niż ofensywnie, to jesteś w stanie zmienić runy dosłownie 10 sekund przed startem meczu. Kiedyś również dało się tak zrobić, o ile wcześniej miałeś zrobione kilka stron z runami. Jeśli nie, grasz tym, czym masz i nie zostaje ci nic innego. Po narzekaniu czas na miłe słowa i słodko-gorzkie uczucie nostalgii. Moim zdaniem bardziej słodkie niż gorzkie. Stare runy dawały coś, czego w dzisiejszych czasach trochę brakuje.
Cel i dążenie do niego. Fakt tego, że były tak drogie i ciężko dostępne, czynił je w pewnym sensie towarem ekskluzywnym, oczywiście dla nowych graczy. Pamiętam, jak sam miałem już wypełnione dwie strony z runami i skończyłem wypełniać trzecią. W oczach moich znajomych, którzy dopiero zaczynali, byłem pro playerem, a mnie ten fakt cieszył. Trud gry w tamtym czasie sprawiał wiele przykrości, ale gwarantował większą satysfakcję ze zdobyczy. Nieważne, czy był to kill, zwycięstwo na Summoner's Rift, czy właśnie wypełnienie strony świeżutkimi runami z tieru trzeciego. Oczywiście przemawia przeze mnie nostalgia i tęsknota, bo w tamtym okresie byłem jeszcze nastolatkiem. Czasami zastanawiam się, jak mogłaby wyglądać gra teraz, jeśli Riot wróciłby do starych run. Czy w dobie wielu pomocy i ułatwień rozpętałaby się wielka afera o dodanie tak skomplikowanego systemu? Jak zareagowaliby gracze i całe community? Oczywiście sekcja komentarzy należy do Was. Jeśli macie jakieś ciekawostki ze starego Lola, na przykład o itemach albo o postaciach, to wpadnijcie na mojego Discorda i o nich napiszcie, a ja oczywiście dodam je do następnego filmu. Śmiało możecie pisać, jeśli w którymś miejscu się pomyliłem. Temat do nagrywania nie jest zbyt przyjemny i sam siebie poprawiałem w tym scenariuszu już kilkanaście razy. Dajcie znać, czy w ogóle pamiętacie stare runy, jak się na nich grało w porównaniu do dzisiejszych i za czym jeszcze tęsknicie. Ja zabieram się do nagrywania większej ilości materiałów o starym LoLu, więc napiszcie, jaki temat Was interesuje. Broken itemy, niezbalansowane postacie, a może coś innego. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca. Zapraszam na streama i Discorda, do których link znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem ja się z wami żegnam i zapraszam do dyskusji. Elo.